Studio redakcji CowZdrowiu w trakcie Forum Ochrony Zdrowia goszczę dzisiaj profesora Tomasza Hryniewieckiego, krajowego konsultanta w dziedzinie kardiologii. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, jak forum, to jakieś newsy są potrzebne nam, dziennikarzom i naszym widzom. I chciałam zapytać o taką nowość, która jest projektowana, mianowicie o standardy diagnostyczno-terapeutyczne, coś, czego w Polsce de facto do tej pory nie było.
Tak, to prawda. Ja będę dostarczał sporo newsów w ciągu 10 lat, bo tyle będzie trwał Narodowy Program Chorób Układu Krążenia i tam żeśmy zaplanowali naprawdę rozwiązania bardzo interesujące, nowatorskie i na pewno będzie o czym mówić. Ale takim ważnym działaniem, które żeśmy już zaczęli, jest to, o czym mówi pani redaktor, czyli tworzenie standardów diagnostyczno-terapeutycznych. Cóż, no właśnie, co to takiego jest?
Dlaczego my ich potrzebujemy?
Bo przecież my się chwalimy od lat, że mamy doskonałe wytyczne towarzystw naukowych. W polskich warunkach to są wytyczne Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego, które są tłumaczone przez Polskie Towarzystwo Kardiologiczne i przyjmowane jako krajowe. I to rzeczywiście są świetne wytyczne, bardzo dobrze udokumentowane naukowo, bardzo obszerne, no właśnie, bardzo obszerne, często aktualizowane. To powoduje, że ich znajomość niestety jest dosyć ograniczona wśród lekarzy.
Czy ja się domyślam, że nim dojdzie do implementacji, to już pojawia się nowy dokument?
Pojawia się nowy, ale poza tym no, naprawdę zapoznać się z dokumentami, których jest bardzo wiele. One dotyczą poszczególnych części kardiologii i każdy z tych dokumentów jest bardzo obszerny. One są znane głównie kardiologom, którzy się specjalizują w jakiejś wąskiej dziedzinie, ale nie są to dokumenty, które są szeroko znane kardiologom praktykującym. No może kardiologom in spe, którzy przygotowują się do egzaminu specjalizacyjnego, no ale to jest za mało i to jest absolutnie niewystarczające. No więc uznaliśmy, że trzeba tę sytuację zmienić, no ponieważ mamy takie doskonałe wytyczne i prowadzimy działania dydaktyczne, zarówno Polskie Towarzystwo Kardiologiczne, jak i wydawnictwa, redakcje, a jednak to wszystko jest niewystarczające. I dowodem na to, że to jest niewystarczające, są badania, które pokazują, że na przykład około 10% pacjentów po zawale serca jest leczona w sposób odpowiedni w celu obniżenia stężenia cholesterolu. No to jest niestety porażka systemu i środowiska.
Czyli 9 na 10 tego ważnego czynnika ryzyka nie ma kontrolowanego.
Tak, no właśnie, coś, co naprawdę może wpłynąć na przyszłość pacjenta, zmienić jego życie, uratować przed kolejnym zawałem i śmiercią. A my nawet tego nie robimy, mając leki za 3,20 zł za ryczałt, które powinny być szeroko dostępne i szeroko stosowane w adekwatnej dawce. I to jest ten przykład. To oznacza, że musimy mieć prostsze Dokumenty krótsze, znane przez wszystkich lekarzy, nie tylko kardiologów, co oczywiste, ale również lekarzy rodzinnych.
No tak, bo ja sobie od razu myślę, że hipercholesterolemia to jest taka domena przede wszystkim lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej, prawda?
No oczywiście, bo nawet jeśli odpowiednie leki są zastosowane w czasie hospitalizacji, po wyjściu ze szpitala, to pacjent potem musi być zachęcany do stosowania ich na stałe. To są typowe leki, które są do stosowania do końca życia, tak jak na przykład leki na nadciśnienie. Nie jest tak, jak niektórzy pacjenci mówią, mam już dobry cholesterol albo mam już dobre ciśnienie, mogę sobie darować.
No to hulaj dusza, piekła nie ma.
Tak jest, mogę sobie darować już te leki, bo one na pewno są niezdrowe. Tym bardziej, że przecież są środowiska, które mówią o tym, że statyny mogą być niezdrowe. No więc musimy z tym walczyć, musimy pokazać, stworzyć takie standardy, które w jakimś momencie będą obligatoryjne. No, lekarz będzie musiał zastosować odpowiednie leczenie, a z drugiej strony płatnik, czyli Narodowy Fundusz Zdrowia, Ministerstwo Zdrowia będzie musiało zapewnić dostęp do tych najnowocześniejszych leków, no bo są też dla pewnych pacjentów, u których leczenie tymi podstawowymi jest nieskuteczne, konieczne leki te najdroższe i najnowsze. No więc, żeby ten system zadziałał, muszą być standardy diagnostyczno-terapeutyczne. Tutaj troszeczkę wzorujemy się na tym, co jest w Wielkiej Brytanii. Tam jest agencja NICE, taki instytut, który opracowuje takie standardy na wzór standardów wytycznych towarzystw naukowych. Więc my chcemy pójść tą ścieżką i już w tej chwili powołałem parę zespołów ekspertów, którzy są w trakcie przygotowania takich standardów. No to jest absolutnie nowatorskie i nie było tego w żadnej dziedzinie medycyny, w związku z czym robimy coś po raz pierwszy.
Kardiolodzy pionierami.
Tak, kardiolodzy pionierami i tutaj są zespoły powołane już przeze mnie, jeśli chodzi o leczenie hipercholesterolemii, hiperlipidemii, ale również wad zastawkowych serca, zaburzeń rytmu i przewodzenia, niewydolności serca i zatorowości płucnej. Te zespoły już są i rozpoczęły pracę. Ja mam nadzieję, że do końca bieżącego roku przynajmniej zespół leczenia hiperlipidemii zakończy swoje prace i będzie mógł zaprezentować te standardy. Standardy mają być przygotowane we współpracy z Agencją Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji, no bo oczywiście to wszystko musi być skojarzone z możliwościami państwa, z możliwościami systemu i z obiektywną oceną leku. A więc te wszystkie mechanizmy, które zostały wprowadzone przez Agencję Oceny Technologii Medycznych, Radę Przejrzystości, etc., etc., one wszystkie są ważne i są potrzebne i będą wykorzystywane do tworzenia tych standardów. A więc zespół ekspertów we współpracy z agencją przygotuje te standardy. One będą potem przyjęte przez Krajową Radę do Spraw Kardiologii, której jestem przewodniczącym, potem przekazane do ministra do zaakceptowania, do podpisania i wprowadzenia jako obowiązujące w Polsce. A więc mam nadzieję, że te prace, chociaż trudne, skomplikowane, no, zakończą się jak najszybciej. Tak jak mówiłem, zaburzenia lipidowe to wydaje się dość proste i dlatego tutaj ten termin jest najszybszy do końca bieżącego roku.
No a z drugiej strony to problem ogromnie poważny, bo jak spojrzymy na dane epidemiologiczne, to blisko 21 milionów Polaków ma różnego rodzaju zaburzenia lipidowe.
Oczywiście, a my naprawdę mamy takie możliwości leczenia, że one mogą zmienić przyszłość pacjentów. Tutaj mówimy też o prewencji pierwotnej. Możemy zapobiegać pojawienia się zawału, pierwszego zawału. To są możliwości nieprawdopodobne. Nie możemy sobie pozwolić na niewykorzystywanie tych możliwości w Polsce jako społeczeństwo.
Czyli jak rozumiem, to jest taki projekt, dzięki któremu wytyczne trafią pod lekarskie strzechy.
Tak jest. Tak właśnie ma być i jestem przekonany, że to się stanie szybko i będziemy to monitorowali, bo jednocześnie są tworzone mechanizmy, które pozwalają monitorować zarówno preskrypcję leków, realizację tych leków. Tu mamy mechanizmy elektroniczne, które tu wykorzystamy w tych standardach. No i też równolegle rozszerzamy wachlarz rozmaitych rejestrów medycznych, które też są niesłychanie istotne. My mamy tych rejestrów już parę, ale chcemy, żeby również kolejne choroby ważne dla kardiologii były tymi rejestrami objęte. Te informacje, te dane z tych rejestrów też nam dają niesłychanie istotne informacje.
A od razu podpytam, jakie rejestry na celowniku?
No, w tej chwili uruchomiliśmy 4 rejestry. Rejestr ablacji, rejestr ekstrakcji elektrod, rejestr infekcyjnego zapalenia wsierdzia i rejestr mechanicznego wspomagania krążenia.
Zapalenia wsierdzia?
To są te rejestry, które są realizowane. No, kolejne mają dotyczyć chociażby zatorowości płucnej. No, my nawet tej skali w Polsce nie znamy, chociaż domyślamy się, że to jest ogromny problem. Dlatego też rejestr z jednej strony, a z drugiej standardy diagnostyczno-terapeutyczne leczenia zatorowości płucnej. To jest przykład, że to podejście w Narodowym Programie Chorób Układu Krążenia jest kompleksowe. Równolegle prowadzimy działania, one wszystkie mają do siebie pasować i stworzyć nowoczesny, efektywny system w najbliższych latach.
No to trzymam kciuki, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.